Witam Was w mojej kuchni. Cześć, manko. Dzisiaj przygotowałem dla Was taki materiał, który będzie testowym materiałem. Zobaczymy, jak się przyjmie, oczywiście, ponieważ ja lubię jeść i lubię różne dziwne rzeczy. Chciałbym dzisiaj z Wami tutaj skosztować takich trzech fajnych rarytasików, które znalazłem. Więc tak, zaczniemy od tego, że mam taki oto, o fajnie się gliczuje, zielony ogóreczek, hot pickle. Następną rzeczą, moi drodzy, to jest znowu, które się fajnie kliczuje, ee, Cheetosy, które są podobno ostre, fajne i opakowanie. Ogólnie ciężka jest ta paczka, amerykańska. To chcę może sobie zatrzymać i zobaczyć. Były dosyć drogie, tak. Wiem to w kuchniach świata. Trzecia i ostatnia rzecz, Takisy Extra Hot. Więc komisyjne otwarcie naszego ogórasa. Otwieramy. Pachnie jak zwykły kiszony ogór, powiem wam. Chyba zły pomysł ogórka na green screenie jeść. Smaczny całkiem. Taki kiszony, pikantny ogór. Nie jest jakoś bardzo ostry. Czuć tą pikantność. Nie jest to jakieś mega ostre. Myślałem, że będzie ostrzejsze. No, zwykły kiszony ogórek to mogę polecić. Aczkolwiek patrząc na cenę, zrobiłbym to sam w domu. To odstawiamy na bok. Jeśli chcecie być na bieżąco, zapraszam na Instagrama oczywiście i subskrybujcie ten kanał. Zaczniemy od naszych takisów. Tutaj świetnych takisów. Oh yeah. Komisyjne otwarcie. Dobra. Pachną zwyczajnie jak takie, weźmiemy sobie jednego smacznego. Weźmiemy sobie jeszcze jednego. Smaczne są, takie paprykowe, słonawe. Konsystencję mają super, bo jak się raz je przegryzie, to one od razu się rozwalają całe. Dużo przyprawy, przez co intensywność jest fajna w smaku. Mega ostre to nie są. Jak znacie jakieś takie fajne rzeczy, które właśnie, które są ostre, mogą być nawet kwaśne, zachęcam do pisania komentarzy. Ja osobiście polecam. Zjadł i kupiłbym tego więcej. Jakby było tańsze oczywiście. <laughs> Super Cheetosy Flaming Hot w ogóle. Ciekawostka. Tutaj, nie wiem czy widzicie, pewnie widzicie, widać tutaj. Tutaj jest napisane, że jest to z prawdziwego sera robione. Więc jestem mega ciekaw. Ale one fajnie wyglądają. Patrzcie to. Jakie czerwone? Mówię jak maczugi, ale czerwone. Pachną taką słodką papryką. No tyle. Piję wodą. Płukamy trochę ten smak poprzednich chrupków, chipsów. Okej. Testujemy te czerwoniutkie Cheetosy z sera.
Mmm, ser z taką ostrą papryką. Kompozycja fenomenalna moim zdaniem. Super jest. To jest autentycznie, to jakbyście wzięli, to jakbyście wzięli sobie Cheetosy zwykłe serowe i posypali je jeszcze ostrą papryką. No, mhm, tym się będę zajadać na pewno. Szkoda, że to takie drogie jest. To jest nawet troszkę chyba pikantniejsze, bo tak czuję cały język. Ostrość czuję na całym języku, ale sztos, bardzo dobra. W zestawieniu tych trzech <clears throat> im bym dał takie osiem na dziesięć. Ogóras według mnie powiedziałbym siedem na dziesięć, ale przez to, że tyle kosztuje i jest tylko jeden, czyli bym dał około pięć, pięć i pół na, na dziesięć. A takisy moim zdaniem są, są bardzo dobre, bo chyba to jest amerykańskie, co nie? Takisom bym dał siedem, żeby nie były lepsze od Cheetosów. Cheetosy mi bardziej smakują. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to napiszcie mi, ja chętnie poczytam komentarze. Możecie zaproponować. Jak coś, to dajcie znaka. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Na razie, cześć.